Każdy ziom zbiera złom. Nie ma jak kasa z ziemi, co życie ci odmieni. A to, co znalezione, to nie kradzione. O, ciuchcia, ile kasy! Licząc 60 groszy za kilo przy paru tonach. Chłopie, ale się obłowimy. Tylko jeszcze mały skok przez płot. Co tam puszki po piwie? Kolej to dopiero żyła złota. Tyle tu mają nikomu niepotrzebnego dobra. Wystarczy się rozejrzeć. Szkoda, że PKP o tym nie wie. No tak, tylko weź to teraz i pchnij. Nie da się. No nie da. Ani tak, ani tak, ani tak, ani tak. Tak jak w bajce, tylko inni bohaterowie. Wacek za Rzepkę, Jacek za Wacka. Oj, żeby się tylko Wacek nie obraził. Oj, przepraszam, przydałby się ktoś na przyczepkę. No, może jednak rąbniemy coś mniejszego. Takie jakieś pogięte to żelastwo. Nie, za duże, za bogaty gabaryt. Grzejnik? Inna kategoria wagowa. Czy wystarczy tego na piwko i fajki? I już jest nasze. Popatrzmy na ewakuację z cennym łupem. Ale co to? Jest dozorca. Dzień dobry, szacuneczek. Kamerka? O cholerka, wszędzie ograniczenia wolności i praw obywatela.